Dzień dobry, jeszcze raz witam Państwa serdecznie. Dziękuję za przybycie na spotkanie. Spotykamy się wokół książki Czarne, którą wydawnictwo Freedom wydało niedawno. Jest to premiera, właściwie robimy premierę dzisiaj warszawską, bo skupialiśmy się na promocji tejże książki w mniejszych miastach 200-tysięcznych i to muszę przyznać, było bardzo ciekawe dla mnie doświadczenie, ponieważ zobaczyłem na własne oczy, jak bardzo, nie zdziwiło mnie to, ale tak jednak, jak to Polacy mówią, z własnej autopsji ujrzenie tego realu miast 200-tysięcznych jest bardzo symptomatyczne i symboliczne, bo pokazuje, czym Polska jest, czym polska władza, nieważne czy Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, czy Platforma Obywatelska, czy AWS, czy PO, czy PiS doprowadziło swoimi nierządami, rządami dobrej zdrady Polskę, bo po miastach, zwłaszcza 200-tysięcznych, widać, że są to tym bardziej tak zwane ghost ground, tereny opuszczone przez władze polińskie. Głęboko przeżyłem wizytę w Radomiu i jak zobaczyłem miasto, zawsze my w Warszawie, tu mieszkając w Warszawie, Radom traktujemy jako coś nieistniejącego, tak jak Łódź. A wizyta w Radomiu bardzo mocno refleksyjnie mnie nastawiła. Miasto, jeżeli chodzi o cały anturaż i to, jak wygląda, no taki środkowa Afryka. Środkowa Afryka. I mówię to z głębokim smutkiem, bez poczucia wyższości wobec Radomia, bo takie miasta głęboko opuszczone, duże miasta, jak Częstochowa, czy Bydgoszcz, czy Gliwice. Ja pochodzę z Suwałk, więc ja nie mam problemu z tym, żeby to jest miasto około 80-tysięczne, które jest i duże, i wystarczająco małe, żeby się czuć w nim odpowiednio dobrze i paru rzeczy można się nie spodziewać po mieście tejże wielkości, ale po mieście już wielkości Częstochowy można byłoby się spodziewać, mieszkając tam, o wiele lepszych, głębszych rzeczy, a tam nic nie ma. Tam wielu rzeczy nie ma, w Bydgoszczy i tak dalej. A to jest wina oczywiście polińskiej dobrej zdrady spod znaku Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i Platformy Obywatelskiej. Wracając